Jednorodne pole grawitacyjne. Na ostatnim spotkaniu omówiliśmy sobie pole centralne. Pole centralne wytwarza masa kulista albo masa punktowa i pole centralne ma centrum. Centrum to punkt, przez który przechodzą wszystkie linie sił pola grawitacyjnego. W polu centralnym linie sił pola grawitacyjnego nie są do siebie równoległe. One się przecinają. Oddziaływanie między dwiema masami w polu grawitacyjnym opisuje prawo powszechnej grawitacji. Istnieje jednak specyficzny rodzaj pola grawitacyjnego, to pole jednorodne. O jakie pole chodzi? Otóż każdy z nas w tej chwili znajduje się w pomieszczeniu o objętości kilkadziesiąt metrów sześciennych. Cóż to jest te 60 metrów sześciennych w stosunku chociażby do najbliższej objętości przestrzeni wokół Ziemi? Objętość naszego pomieszczenia w stosunku do objętości wokół Ziemi jest nic nieznacząca. Aby powiedzieć więcej o takim polu, przypomnijmy sobie, co to jest ciężar. Na jednym ze spotkań umawiałem się, że ciężar ciała jest to siła działająca na ciało na powierzchni Ziemi, która to siła ma wartość równą wartości siły nacisku tego ciała na poziome i nieruchome podłoże. Siła ta jest skierowana pionowo w dół. Rozpatrzmy, jak to ma się ten ciężar w różnych punktach kuli ziemskiej. Najpierw na biegunie. Jeśli obierzemy układ współrzędnych związany z osią Ziemi, będzie to układ dla nas nieruchomy. Względem tego układu ciało na biegunie spoczywa. Działają na to ciało siły. Siła grawitacji Fg, ciało to naciska na powierzchnię Ziemi siłą N i Ziemia, reagując zgodnie z trzecią zasadą dynamiki, przykłada do ciała siłę R. Względem inercjalnego układu odniesienia związanego z osią Ziemi ciało spoczywa, więc siły na to ciało działające równoważą się. Siła grawitacji jest taka jak siła reakcji. Siła reakcji taka jak siła nacisku, a siła nacisku jest taka jak ciężar. Na biegunie ciężar jest równy sile grawitacji. A jak jest na równiku? Działają te same siły, jeśli chodzi o nazwy. Siła grawitacji, nacisk i reakcja. Ale teraz względem inercjalnego układu odniesienia ciało porusza się po okręgu o promieniu równym promieniowi równika.
Zatem na ciało działa siła dośrodkowa. Działają dwie siły. Ich wypadkowa musi być siłą dośrodkową. Środek okręgu jest tu, w środku Ziemi. Zatem będzie to miało miejsce tylko wtedy, gdy siła reakcji będzie mniejsza od siły grawitacji. Jeśli tak, to prześledź tutaj ten zapis. Ostatecznie otrzymujemy, że na równiku ciężar ciała jest równy różnicy, ma wartość równą różnicy siły grawitacji i siły dośrodkowej. W szerokościach geograficznych pomiędzy biegunem a równikiem, idąc od bieguna, ciężar ciała maleje i najmniejszy staje się na równiku. Wiedząc to, przejdźmy do pola grawitacyjnego w naszym pomieszczeniu. Pola grawitacyjnego w małej objętości wokół przestrzeni ziemskiej. Na horyzoncie jakaś miejscowość. Przyjmujemy, że w naszej przestrzeni, tej kilkadziesiąt metrów sześciennych, wszystkie linie sił pola są do siebie równoległe. I w każdym miejscu na ciało działa siła o tej samej wartości. Jest to ciężar. Ciężar Q będzie działał na ciało na wysokości H1 i taki sam ciężar Q będzie działał na wysokości H2. Zwróć uwagę na to, że jeśli ciało podnieśliśmy na wysokość na początku H1 i puściliśmy swobodnie, to spadając w dół zwiększa się jego energia kinetyczna. Dla przyrostu energii kinetycznej słuszny jest zapis, że jest ona równa wykonanej przez siłę pracy. Tą siłą jest ciężar Q. Jak wiemy, ciężar Q to jest mg. Pozbywam się nawiasu i mam dwa takie wyrażenia, dwa iloczyny. Przyjrzyjmy się im. Każdy z nich to mg razy h. Każdy z tych iloczynów opisuje stan ciała w danej chwili. Mg razy h. H się zmienia, zmienia się stan tego ciała. Zatem te iloczyny, te wyrażenia są dla nas istotne, bardzo istotne, skoro opisują tak ważną sprawę jak stan ciała w danej chwili. Umawiamy się, definiujemy energię potencjalną grawitacji w jednorodnym polu grawitacyjnym. Jest to iloczyn MGH.
No to podstawiamy. Energia potencjalna na końcu, na początku i mamy zmianę energii potencjalnej grawitacji. I teraz zastanówmy się tak. Jeśli ciało spada swobodnie, to jego energia kinetyczna rośnie. A co się dzieje wtedy z energią potencjalną grawitacji? Wtedy H maleje. Zatem energia potencjalna grawitacji maleje. Delta EK w tym zapisie tutaj jest to przyrost energii kinetycznej, a delta EP jest to ubytek energii potencjalnej grawitacji. Ten przyrost i ten ubytek są sobie równe. Zbierzmy teraz nasze rozważania i zapiszmy je jednym wyrażeniem, które będzie nas o tym informować. Najpierw wprowadźmy jeszcze pojęcie energii mechanicznej. Energia mechaniczna to suma kinetycznej i potencjalnej grawitacji. I te nasze rozważania zapisujemy tak. Gdy brak jest sił zewnętrznych działających na ciało, czyli gdy ciało podlega tylko działaniu ciężaru, to zmiana energii mechanicznej jest równa 0. Zmiana energii mechanicznej. Jeśli kinetyczna rośnie, to potencjalna o tyle maleje. Jeśli kinetyczna maleje, to potencjalna o tyle rośnie. Ten zapis to zasada zachowania energii mechanicznej. I będziemy ją stosowali w zadaniach. Swobodny spadek, rzut pionowy w górę, rzut pionowy w dół, rzut poziomy. Tutaj dojdzie jeszcze składanie prędkości wzdłuż osi X, wzdłuż osi Y. Pomoże nam zasada zachowania energii mechanicznej rozwiązać zagadnienia związane z rzutem ukośnym. No i wiele zadań z bloczkiem i z masami na nitce przerzuconej przez bloczek. Będzie nam umożliwiała rozwiązanie tych zagadnień zasada zachowania energii mechanicznej. Na zakończenie, jeśli chodzi o pole grawitacyjne, to we wszechświecie występuje jeden rodzaj. Pola centralne dotyczą planet, gwiazd, galaktyk. Natomiast pole jednorodne rozpatrujemy w jednym specyficznym przypadku. W przypadku dotyczącym nas, gdy żyjemy w małej przestrzeni pola centralnego. I w tej małej przestrzeni pole centralne uważamy za pole jednorodne.